Tak, witajcie kochani. A więc tak, zdrowych, wesołych świąt, udanej zabawy sylwestrowej, nie sklejcie się za bardzo. Tak, czego w ogóle wam życzyć na nowy rok? Przede wszystkim bezpiecznych podróży, byście zawsze docierali do celu, by przy drogach było jak najmniej tych krzyży. No, udanych modyfikacji, by samochody były jeszcze mocniejsze, jeszcze głośniejsze, no i przede wszystkim bezpieczniejsze, bo opony, zawieszenie, hamulce, to też się liczy i pamiętajcie o tym podczas modyfikacji. Tak, bawcie się pasją, bo pasja powinna łączyć, a nie dzielić. Nie tylko samochody tworzą pasję, ale ludzie. Tak, ludzie. Pamiętajmy o tych, co odeszli już. No i to by było na tyle. Do zobaczenia na zlotach, spotach i śledźcie fanpage'a. W tym roku jeszcze będzie się działo trochę. Na razie.